Projekt Cold War Alpha tej gry w tym momencie leci. Gra od Wargamingu. E,
A C jedziesz?
e, halo? Widzicie mój czołg może?
Nie.
Nie.
No to ja sobie nie pojeżdżę. Nie zrespiło mi czołgu.
Wyjdź i wejdź.
Jak wyjdź i wejdź?
Do gry.
To nic nie da, jak my go nie widzimy, to znaczy, że ma zbagowane.
Ten czołg nie istnieje, ale można go wybrać w grze.
No to więcej na C C ku graj. <laughs>
Mativa, jakim czołgiem miałeś, tak? Why my tank...
Grandmaster!
Na, na A się rozwaliło wszystko, tralala. Ja widzę tylko twój napis, nic więcej.
Zrobiłem asystę. Nie mam pojęcia jak, ale wyskoczyło mi, że zrobiłem asystę.